A dzisiaj w takiej pięknej scenerii krakowskiego Zakrzówka opowiem wam coś na wesoło o miłości matematyków. O mantyso mego serca. O pierwiastku ust moich. Kocham cię wprost i odwrotnie proporcjonalnie do kwadratu odległości między nami. Kocham sinus i kosinus twoich rąk oraz parabolę twoich nóg, kochana. Stańmy się ułamkiem. Ja będę w liczniku, a ty w mianowniku. Dzielić nas będzie kreska ułamkowa, czyli teściowa. Mówi ona. Odlogarytmuj się, mój drogi, bo jak cię zapierwiastkuję, to ci wszystkie zęby do kwadratu poza nawias wyskoczą. <laughs> O, jak to pięknie.